W zadaniu pierwszym wartość takiego wyrażenia to będzie jedna z tych potęg trójki. Zatem wprowadzamy trójki. Mamy pierwiastek trzeciego stopnia z trójki do kwadratu zamiast dziewiątki. Zamiast dwudziestki siódemki zapiszmy trzy do potęgi trzeciej. Tutaj mamy pierwiastek z trójki podniesiony do szóstej potęgi. Możemy to podnoszenie do potęgi wykonać na raty. Najpierw podnieśmy pierwiastek z trójki do kwadratu, co da trzy, i to dalej podnosimy do potęgi trzeciej. I dalej mamy dzielenie przez trzy do kwadratu. Dalej będziemy stosować podstawowe wzory związane z potęgami i z pierwiastkiem. Rozpoczynamy od pierwiastka. Taki pierwiastek to jest trzy do potęgi o wykładniku dwie trzecie. Stopień pierwiastka trafia do mianownika wykładnika. Ponieważ mnożymy to przez inną potęgę trójki, więc od razu możemy dodać wykładniki. A w mianowniku przy dzieleniu potęg o tych samych podstawach możemy odjąć wykładniki. Mamy zatem trzy minus dwa. To dalej daje trzy do potęgi trzy całe i dwie trzecie dzielone przez trzy do potęgi pierwszej. Przy dzieleniu potęg będziemy odejmować wykładniki. trzy do potęgi dwie całe i dwie trzecie. Takiego wyniku wprost nie mamy, ale to odpada, to odpada. No a dwie całe i dwie trzecie to jest oczywiście osiem trzecich, także odpowiedź jest w punkcie C.